Przedstawiam zawodniczki, które walczyć będą w kategorii pięćdziesiąt osiem. Agata Rok, W L K Sierpce i Ganie Nowe. Martyna Klejdysz, Grom Więcbork. Natalia Matejek, G O K Koroszczyn. Marta Adamczyk, Atleta Gdańsk. Ewelina Ozon, G O K Koroszczyn. Karolina Koniec, Tarpan Mrocza. Martyna Rusak, M L K P C Sokołów Podlaski. Izabela Wróblewska, C L K S Mazowia Ciechanów. Kamila Kruczyńska, U L K Ostrów Mazowiecka i Katarzyna Ławecka, W L K Sierpce i Ganie Nowe. W tej grupie wystąpi również Anna Kachno z Lechii Sędziszów w kategorii sześćdziesiąt dziewięć. A sędziują pani Patrycja Kowalczyk, sędzia klasy państwowej, pan Stefan Rabstein, klasa międzynarodowa i pan Wiesław Stachurski, sędzia klasy międzynarodowej. W składzie jury w dalszym ciągu sędzia główny pan Stanisław Wyszomirski, pan Stefan Fałek, członek komisji technicznej, pan Roman Wanot, także komisja techniczna i pan Tadeusz Niewiński, członek komisji rewizyjnej. Dziękuję bardzo, zapraszam do sali rozgrzewki. Za chwilę dekoracja. Dekorować będą pan Bogusław Maliszewski, pan Tadeusz Niewiński i pan Ginter Płaza. Zapraszam naszych oficjeli. Przypominam, najlepsza szóstka to Julia Stiller, Daria Nowak, Patrycja Kostrzewa, Kinga Mróz, Magdalena Mędza i Marlena Polakowska.